Zapytam nie o wyniki lokalne, tylko zapytam o to, co stało się w skali kraju, jeśli chodzi o sondaże exit poll w wyborach do sejmików. Pewna niespodzianka, choć której można się było spodziewać. Innymi słowy, Prawo i Sprawiedliwość przed Platformą Obywatelską na tej ostatniej prostej. Jakby pan to skomentował?
Nie no, na pewno super, bo cieszy to pierwsze miejsce Prawa i Sprawiedliwości. To jest dobry prognostyk, myślę, że jeżeli chodzi o sejmiki, ale też mam nadzieję, że to znajdzie przełożenie, jeżeli chodzi o wyniki samorządowe we Włocławku, ale to też pokazuje jedną ważną rzecz. Ja dlatego też się wiązałem z ekipą Prawa i Sprawiedliwości, dlatego że uważam, że to była bardzo skuteczna ekipa, która rządziła w naszym kraju i to mi się bardzo podobało i mam nadzieję, że jeżeli uda się wygrać tutaj we Włocławku, to tak samo będziemy dobrze rządzić i skutecznie, jak to miało miejsce wcześniej.
No dobrze, to teraz musimy się zabawić w spekulacje, bo wiadomo, jeszcze jest za wcześnie na to, aby mówić o wynikach wyborczych we Włocławku. Natomiast pana przewidywania, intuicja człowieka z doświadczeniem w samorządzie, co mówi?
No, mówi niewiele, szczerze mówiąc, bo im więcej tej intuicji, to tym bardziej mogę powiedzieć, że ciężko przewidzieć, kto będzie naprawdę w drugiej turze. Oczywiście my mieliśmy wcześniej takie sondaże profesjonalne robione i tam Rafał Sobolewski znajdował się zarówno raz z Markiem Wojtkowskim, raz z Krzysztofem Kukuckim, ale tak summa summarum, jeżeli pan pyta o moją intuicję, to niestety ona tutaj niewiele, niewiele podpowiada i wydaje mi się, że różnie może być, jeżeli chodzi o drugą turę, ale no, to nie jest długi czas, że za 2 godziny, 3, mam nadzieję, że zobaczymy, jak to się okaże.
To jeszcze na zakończenie jedno pytanie, bo wybory prezydenckie to jedno, ale niezmiernie ważne. Z punktu widzenia prezydenta, sam pan o tym mówił, są wybory do Rady Miasta i tutaj zapytam o plan minimum dla Prawa i Sprawiedliwości. Jaki wynik pana jako, powiedzmy, potencjalnego prezydenta by zadowolił? Z jakim zapleczem w Radzie Miasta chciałby pan się znaleźć?
No my mówiliśmy tutaj o 8 mandatach i wydaje mi się, że to jest taki wynik, który by nas usatysfakcjonował, jeżeli nie mielibyśmy do czynienia z taką sytuacją, że ta liczba mieszkańców drastycznie spadła zarządów Marka Wojtkowskiego przez te ostatnie dwie kadencje, no to pewnie tych radnych byłoby więcej. No ale summa summarum wydaje mi się, że koledzy byliby zadowoleni, jeżeli byśmy mieli te 2 mandaty w każdym okręgu, a być może lepiej, ale na pewno ten plan minimum to jest te 8 mandatów i zobaczymy, jak to się przełoży i to jest na pewno to nasze życzenie, jeżeli chodzi o wybory samorządowe tutaj w mieście.
Chciałem zapytać o te sondaże. Sondaże, jeśli chodzi o wybory do sejmików. O tym mówiły, co prawda sondażownie przed wyborami, aczkolwiek dla większości to jest mimo wszystko sensacja, że kilka miesięcy po wyborach do parlamentu Prawo i Sprawiedliwość nie tylko odrobiło straty, tak powiedzmy, sprzed jeszcze 2-3 miesięcy, ale wyszło na prowadzenie.
To pokazuje, że Polska lokalna, Polska samorządowa doceniła nasze działania właśnie dla samorządów, programy Prawa i Sprawiedliwości. To jak bardzo zmieniła się Polska dzięki naszym rządom, Zostało dostrzeżone. To pokazuje, że tutaj na dole, jeśli chodzi o tę politykę lokalną, o samorządy, ludzie chcą, żeby Prawo i Sprawiedliwość kontynuowało swoje działania. Mnie to bardzo cieszy, to bardzo dobry wynik naszej formacji, która dziś w parlamencie jest w opozycji. A to pokazuje, że również nie sprawdza się ta teza, która do tej pory pokazywała, że formacja, która traci władzę w Polsce, traci w ogóle poparcie. Tak się nie stało. Polacy widzą, że byliśmy skuteczni w kontrze do tego, co proponuje opcja dziś rządząca, która zamiast 100 konkretów oferuje Polakom 100 kłamstw, gdzie obietnice wyborcze to były tylko takie złudne obietnice i tak naprawdę mamienie Polaków przed wyborami parlamentarnymi, obiecywanie gruszek na wierzbie. Polacy porównali to, co robiło Prawo i Sprawiedliwość. Dla nas wiarygodność i dotrzymywanie słowa było niezwykle istotne. Ja mam nadzieję, że ten wynik jeszcze zmieni się na wyższy i rzeczywiście będziemy mogli w wielu sejmikach, w wielu województwach pokazać to, że mamy wizję dla Polski, że mamy wizję dla naszych małych ojczyzn. Ja również mówiłam o tym jeszcze przed ciszą wyborczą, że właśnie drużyna Prawa i Sprawiedliwości to są ludzie wiarygodni, to są ludzie, na których warto postawić. Są to często osoby sprawdzone, ale także nowe osoby, które są znane w swoich lokalnych społecznościach. Nasi kandydaci to nie były osoby anonimowe, dlatego ten wynik niezmiernie mnie cieszy.